No a Kara też walczyła na Rap Nokaucie.
Pochwalamy. Tak.
Oglądałeś jej walkę z Sową?
No, coś tam oglądałem.
Tak, bo ona była na dwójce, ty byłeś na trójce. I co, jak tam w ogóle wrażenia po tym Rap Nokaucie, jak już tak poruszyłeś ten temat?
Ale już mówimy o mojej walce, czy w ogóle o całym rapnokaucie?
Tak, feedback ludzi, czy oglądają, czy dostajesz jakieś często info, o, widziałem cię na Rap Nokaucie, no i jak ty się czułeś?
Wiesz co, dla mnie to był taki wielki, wielki, wielki sprawdzian siebie. Bo do tej pory jakby... Znaczy no w battle rapie brałem pierwszy raz udział, nie? Ale freestylowałem coś tam z koleżkami, to każdy tak zaczynał, wiadomo.
Mhm.
Ale nawet zdarzyło się tam coś tam pozajmować na jakichś bitwach lokalnych, nielokalnych, ale tutaj to jest zupełnie inna atmosfera, zupełnie inny stres i tak w sumie byłem zawiedziony, jak wychodziłem ze sceny, bo wiem, no nikt nie lubi kurwa przegrywać, nie?
No tak, no.
Ale też przez to można się nauczyć fajnie przegrywać.
No,
No, to był taki fajny sprawdzian. A poza tym w ogóle props dla Lubera, bo ja pamiętam, jak on nawijał w liceum, to co on nawija teraz, a jak nawijał w liceum bez urazy, bardzo się lubimy, ale no kiedyś nie było za kolorowo.
Mhm.
<laughs>
poszedł progres, no.
Nie, no super, super. Ja bardzo doceniam, uwielbiam, jak moi ziomale gdzieś tam dochodzą i robią swoje, także.
Jak twoi ziomale dochodzą, uwielbiasz?
That's what she said. Ho, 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 ho. Wiadomo, o co chodzi, no.
Musiałam, musiałam. No dobrze, ale mówisz, dobra, sprawdzian siebie, a propos sprawdzianów siebie, to Popek teraz wygrał w MMA. Myślałeś kiedyś, żeby właśnie może na przykład z Popkiem zawalczyć w takiej formule?
Popes versus Popes.
Tak myślisz?
To jest pytanie retoryczne chyba.
Aha, okej, dobra. <laughs> Jeśli tak uważasz.
Chyba że z siwym.
Siwy? Na
Ty, no ale to
No,
Fame MMA?
też nie ta kurwa
ale ty musisz zbić do mojej
Ale
waga, nie ta waga,
masy.
nie, siwy musiałby być bardziej fame, bo na razie to...
no. Ja bym musiał zbić wagę trzykrotnie.
Tak, i podbić fame.
No to zbijesz co? Ja trochę przytyję, ty
Zdecydowanie, no ale...
Zdecydowanie.
trochę schudniesz. Zamienimy się.
Żeby to było takie łatwe i proste, nie?
Mordo, słuchałem dzisiaj płyty Flippin' jest zajebisty numer, akurat grałem w nowego Tony Hawk'a.
No i żałuję, że tutaj nie pogramy.
Kurwa, no to następnym razem, jak przyjedziesz.
O matko, ja grałem w Pro Skater trójkę, bodajże w trójkę i w American Wasteland.
Stare czasy, ale co jest zajaweczka? Bo tam słyszałem, to jest real, real, real talk.
No była zajaweczka, ja wiesz, ja najpierw zacząłem jeździć na desce, później zacząłem nawijać, także nieśmiertelnie.
Jak TD.
Od kiedy pamiętam, do butów przykuta decha jest.
Okej.
Ale co, uważasz, że deskorolka jest jakimś częścią hip-hopu? Elementem, jak to się tak mówi podręcznikowo?
Sport to sport. Aczkolwiek chyba w subkulturze to jakoś tak mocno.
Znaczy kiedyś był taki czas, bo czy teraz to tak jest super?
Mocno się. Znaczy teraz ja nie wiem, teraz chyba małolaty nie lubią jeździć na desce.
Tak?
Tego co tego.
Znaczy lubią, ale może niekoniecznie to koresponduje ze słuchaniem rapu.